Zbliżający się Dzień Wszystkich Świętych oznacza znacznie zwiększony ruch na cmentarzach. Dlatego Miejski Zakład Komunikacji w Puławach uruchomi w najbliższych dniach dodatkowe kursy dla chcących odwiedzić puławskie nekropolie. W niedzielę, poniedziałek oraz wtorek funkcjonować będzie dodatkowa linia oznaczona literą C. Trasa tej linii będzie przebiegać od Włostowic poprzez ulicę Kilińskiego, Zieloną, Centralną, Piaskową, Dęblińską aż do ulicy Budowlanych. Kurs powrotny będzie prowadzony od ulicy Budowlanych przez Dęblińską, Piaskową, Czartoryskich, Aleję Królewską, Zieloną i Kilińskiego do Włostowic. Odjazdy z pętli Włostowice planowane są od 8:30 do 15:00, mniej więcej co godzinę. Natomiast trasę od cmentarza komunalnego przy ulicy Budowlanych można będzie przebyć specjalnie przygotowaną linią od 8 do 15:30, również w około godzinnym odstępie czasu. Szczegółowy rozkład jazdy można znaleźć na stronie internetowej puławskiego przewoźnika. Ponadto spółka poinformowała o zwiększeniu częstotliwości kursów na liniach 3 i 4 we wtorek 1 listopada w godzinach od 8 do 16. Autobusy na tych trasach będą kursować odpowiednio co 20 i 30 minut. Również tego dnia w godzinach od 8 do 18 ulica Budowlanych zostanie wyłączona z ruchu dla autobusów miejskich. Będą się one zatrzymywać na przystanku przy skrzyżowaniu ulic Dęblińskiej i Budowlanych. Jak informuje w swoim komunikacie puławskie MZK, w Dniu Wszystkich Świętych przejazdy liniami 3 i 4 oraz C będą bezpłatne.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.